Tutaj mamy same petardy, ale trzeba odjechać kilkoma. No i tam stoi Honda. Honda jest zajebista z szesnastego roku, cała w oryginale jak nowa. Także czekamy, aż te sprzęty reszta wyjadą i zaraz Wam pokażę. Zanim udało mi się samochód przetestować, posprawdzać, pojeździć, no to się rozpadało. szesnasty rok, ale to już widać po zderzakach, widać po lampach. Cóż mam powiedzieć, samochód jest jak nowy, cały w oryginalnej powłoce lakierniczej. Serwis Honda, przebieg tylko sto trzydzieści tysięcy kilometrów. Jest to pełny szesnasty rok, ale kurczę leje. Karoseria jak w nowym samochodzie, od spodu samochód jest jak nowy. Jak przyjedzie do Polski, będą zdjęcia ze stacji diagnostycznej, opony Michelin z dwudziestego roku. Także tak ten egzemplarz prezentuje się. Eee, suchy silnik, wiadomo jak to w Hondzie. Jestem zachwycony ogólnie tym egzemplarzem. Proszę zobaczyć, jak to wygląda w środku. To jest nowy samochód. Nawigacja, kamera, podgrzewane fotele, tempomat. osiem lat samochód, sto trzydzieści tysięcy przebiegu. Aż mi szkoda go tutaj otwierać w taką pogodę. Zobaczcie, nawet felga, nic na rancie, nic nie jest przejechane. Samochód nie ma ani jednego zadrapania. Przynajmniej ja nie znalazłem. Chętnie bym się tu położył, ale w tą kałużę to nie bardzo, żeby wam pokazać, że od spodu auto jest jak nowe. Ostrość się aż zgubiła. To chyba z wrażenia. Tak, to jest właśnie zachowane auto. Widać, nie widać ten przebieg?
Stacja multimedialna. Kamera. Tempomat widzę jest. Już nie pamiętam, jak to się robi, żeby przebieg pokazać. W Hondzie o jest sto trzydzieści tysięcy mignął. Zobaczymy, kiedy miała Honda robiona przegląd techniczny. Coś z ostrością jest. O, teraz jest lepiej. Na górze numer rejestracyjny, numer W I N. Przegląd trzynastego czerwca dwudziestego trzeciego roku przy przebiegu sto siedem tysięcy kilometrów i kończy się trzydziestego pierwszego, przepraszam, to nie, nie czerwca, lipca, trzydziestego pierwszego lipca tego roku kończy się przegląd. O, teraz dokładnie widać kilometry. Widać sto trzydzieści tysięcy. O, teraz widać idealnie. Chyba przestaje padać, więc jeszcze raz dokładnie postaram się pokazać, w jakim stanie są fotele. Ośmioletni samochód, nie? Petarda. Akurat laweciarz ma jeszcze jedno wolne miejsce yy, na ten tydzień. I dzisiaj albo jutro Honda będzie odebrana w weekend w Polsce. Ja w poniedziałek od razu jadę na stację diagnostyczną, porobię zdjęcia, jak to wygląda od spodu. Bo o ile ta ostatnia z czternastego z roku z Niemiec wyglądała perfekcyjnie, no to ta wygląda jak nowa. Ale jest trochę tej różnicy między Niemcami i Holandii. Nie, Niemcami a Holandią. Pierwszy raz ogólnie jestem na tym autobedrive'ie. No i takie, powiem wam, fajne tutaj są sprzęty.
Są samochody dla ludu, ale tam jak się wejdzie właśnie na halę i ktoś bardzo chce, to nawet i Porsche może tutaj kupić, i Ferrari. Są Mercedesy. No, także fury tutaj są. Szósty rok ogólnie jeżdżę po Holandii i nawet nie wiedziałem, że tutaj taka firma jest z fajnymi samochodami, naprawdę w różnym budżecie. Za piętnaście tysięcy euro samochód jakiś sobie wybierzecie i za sto pięćdziesiąt też. Że zaraz robimy przelewik, bo tutaj nie ma co za dużo zwlekać. Nowy stan. Jeżeli kogoś auto interesuje, zapraszam do kontaktu. Pozdro. Sprzedawca zachwycony moim podejściem do biznesu i dostałem pięćdziesiąt euraków na kawę za dobrą współpracę, na dobry początek współpracy, a opony są z dwudziestego drugiego roku, a nie z dwudziestego, także się pomyliłem. Także bye bye. Honda po weekendzie w ofercie.